Cześć wszystkim, witam Was serdecznie. Nagrywam w domu w związku z pandemią, więc mam nadzieję, że nie będzie żadnych zakłóceń w postaci wbiegających do pokoju dzieci. Chciałabym dzisiaj zaproponować Wam króciutkie omówienie tematu dotyczącego naszego podejścia i naszego stosunku do trudności w jedzeniu naszych dzieci. Bardzo często myślimy o trudnościach jedzeniowych naszych dzieci jako o przeszkodzie i czymś, z czym trzeba walczyć. Czymś, co chcemy, co chcemy zniszczyć, zabrać, chcemy, żeby one przestały istnieć. To ma bardzo wiele konsekwencji i może się okazać paradoksalnie, że takie nastawienie wojenne, takie idziemy na wojnę z trudnościami w jedzeniu, wygramy, pokonamy je, że jakby ofiary podczas tej walki mogą być bardzo duże. Czasem ofiary podczas tej walki mogą dotyczyć pogorszenia relacji z naszym dzieckiem, bo trudności jedzeniowe są jednak częścią naszego dziecka i bardzo często jeśli je, jeśli nie chcemy ich uznać, jeśli nie chcemy na nie popatrzeć, jeśli myślimy o nich jak o czymś okropnym, co zabiera nam szczęście, ale aktualnie jest przyczepione do naszego dziecka, to czasem nasze dziecko może poczuć, że dopóki ono ma te trudności, to, to nie jest wystarczająco dobre, to nie jest godne naszej miłości i uwagi. Po drodze też możemy w walce z tymi trudnościami możemy przeoczyć bardzo wiele rzeczy. Jak jesteśmy skupieni na walce, to, to jesteśmy sfokusowani na konkretnych rzeczach. To nasze zmysły są nastawione na reakcję walcz albo uciekaj, a nie na przyglądanie się, na um, obserwację, na odbiór wrażeń. I wiele rzeczy w, wtedy może nam umknąć, bo jesteśmy skupieni na walce, a nie na obserwowaniu, na byciu uważnym z naszym dzieckiem i w relacji. I e, oczywiście to rozumiem, że może brzmieć trochę abstrakcyjnie e, i na pewno wymaga e, m, takiego przyjrzenia się e, indywidualnie e, w każdej sytuacji, ale chciałabym Wam zaproponować krótkie ćwiczenie, które pomoże trochę zobrazować, co się dzieje, kiedy my myślimy o trudnościach w jedzeniu naszego dziecka jako o czymś, co chcemy, żeby w ogóle jak najszybciej się od nas odsunęło i chcemy z nimi walczyć. Chciałabym, żebyście wzięli teraz do ręki kartkę i zapisali na tej kartce wszystkie trudności z w jedzeniu waszego dziecka. Wszystko to, co po prostu wzbudza w nas bardzo dużo trudnych emocji.
Ja również będę to zapisywała. Można wtedy, można napisać, yy, o, akurat nie ten ołówek, można napisać um, odmawianie jedzenia, e, uciekanie od stołu, e, można napisać um, zamykanie buzi, złość, odsuwanie talerza, e, domaganie się y, tego samego produktu, bunt, gdy produkt jest zmieniony. Mnóstwo różnych rzeczy tutaj możecie zapisać. Te, które wzbudzają w nas wściekłość, strach, poczucie winy, lęk, bezradność i zmęczenie. Spróbujcie wziąć tą kartkę najdalej od siebie, jak potraficie. Naprawdę mm, z całej, z całej siły trzymać, spróbujcie tą kartkę od siebie, bo nie chcecie tego wszystkiego, nie chcecie tego, tego ciągłego odmawiania, tych jęków przy stole, tych ucieczek, tych, tych ciągłych dopytywań, co byś jeszcze zjadł. To po prostu nas już męczy, nie chcemy tego w ogóle, to, to nam niszczy życie i szczęście. Odsuńmy to od siebie najdalej, jak potrafimy i jeszcze mocniej, ale naprawdę z całej siły. I chwilę tak wytrzymajcie. Wiem, że jest trudno. I wiem, że bardzo trudno byłoby tak długo wytrzymać. I wyobraźcie sobie, że cały czas trzymając, ale wypychając tą kartkę z całej siły, e, jesteście w stanie teraz przeprowadzić na przykład e, radosną, uważną rozmowę ze swoim dzieckiem. E, że jesteście w stanie poobserwować swojego partnera, e, przytulić się do niego, trzymając tą kartkę. Że jesteście w stanie pobawić się ze swoim dzieckiem w berka, trzymając tą kartkę, cały, ale żeby ona w ogóle się do Was nie zbliżała. Że jesteście w stanie, e, trzymając tą kartkę z dala od siebie, zjeść e, wspaniały posiłek z dzieckiem, spędzić z nim czas przy stole i być zrelaksowanym, trzymając tą kartkę. Jest to niemożliwe. Jest to bardzo trudne. To zabiera, można już puścić, to zabiera bardzo dużo energii. To jest męczące. To sprawia, że nawet jeśli byśmy chcieli przytulić to dziecko, to będziemy robić po prostu różne... Jest, jest, jest to trudne. E, Wkładanie energii w to, żeby trudności jedzeniowe, które aktualnie są częścią naszego życia rodzinnego, były jak najdalej od nas, po prostu jak najszybciej trzeba z nimi walczyć i w ogóle e, natychmiast się ich pozbyć, e, to pochłania nam tyle energii, e, jesteśmy tak bardzo na tym skupieni i tak bardzo nas to męczy, frustruje, e, e, bo nie możemy się wtedy skupić e, w pełni i czerpać jeszcze z tego przyjemność na innych rzeczach. I może umknąć nam, że e, nasze dziecko, które właśnie teraz ucieka od stołu, że może ono e, e, potrzebuje, żebyśmy chwilę przy nim przykucnęli i posłuchali, jaką ono ma, jaką ono ma potrzebę, żeby e, odsunąć od siebie, e, żeby jak trzymamy z całej siły tą kartkę, to żeby popatrzeć e, w ogóle, czego potrzebuje moje dziecko, e, a w ogóle może czego ja potrzebuję, a jakie są moje marzenia, a co ja bym chciała fajnego robić, a jak bym chciała fajnie spędzić czas, a co teraz komunikuje moje dziecko, jak patrzy na mnie w ten sposób, a co ono chce mi powiedzieć, jak, jak odsuwa ten talerz. Wiele komunikatów i wiele informacji i wiele przyjemności nie jest dla nas dostępnych, bo my całą energię ładujemy w to, żeby tą kartkę trzymać od siebie jak najdalej. I to jest bardzo trudne. A spróbujcie teraz tą kartkę położyć sobie na udach. Ona nadal jest, wy ją nadal widzicie, ale ręce mamy wolne. Nie kosztuje nas to bardzo dużo energii, bardzo dużo wysiłku. E, e, uwaga może iść w to, co nas otacza. E, mamy dużo więcej energii, przestrzeni, gotowości, sił i zasobów, żeby pobyć z naszym dzieckiem, z naszym partnerem, żeby zrobić coś przyjemnego dla siebie. Czy to znaczy, że my udajemy, że trudności nie ma i ich nie chcemy widzieć? Nie, one tutaj są. Ja mogę przeczytać wszystko to, co napisałam, ja je dostrzegam i to jest nadal ważne. I ja mogę się tym opiekować, ja mogę się zastanawiać, ok, kolejny raz moje dziecko uciekło od stołu. Czego ono potrzebuje, co ja, co ja mogę zrobić dla niego, kogo mogę zapytać o pomoc, kogo mogę poprosić, ale nie tracę na to całej mojej energii, bo ja nie walczę z tym. Ja to uznaję, ja to widzę jako część aktualnie mojego życia i doświadczenia z moim dzieckiem i to jest ważna część, którą ja chcę się zająć, ale ja jednocześnie mam dużo przestrzeni, energii i zasobów na to, na to, żeby budować tą relację, żeby, żeby dostrzegać to wszystko, czego dziecko w tym momencie potrzebuje.
Bo trudności z jedzeniem to jest na tą chwilę część e, naszego dziecka, część naszej relacji i część naszego życia. Jak to zrobić, żeby z trybu walcz przejść na tryb OK, widzę, co mogę zrobić. O tym między innymi e, rozmawiamy na indywidualnych konsultacjach e, i przyglądamy się e, różnym zachowaniom jedzeniowym naszego dziecka pod kątem tego, co, jakim one są komunikatem, bo one zawsze nam coś komunikują. One nam mówią, jakich umiejętności dziecku brakuje, one mówią, jakich, jakie potrzeby ma dziecko, one mówią, jakie zmiany w środowisku musimy wprowadzić, one mówią, na co musimy popatrzeć w relacji z dzieckiem, one mówią o wielu rzeczach. I my jesteśmy w stanie się tym zająć i mieć jeszcze radość z tego, że się, że się tym zajmujemy, jeśli trudności naszego dziecka, ta symboliczna kartka leżą nam na udach i my je widzimy, ale nie musimy z nimi walczyć. Taką refleksją chciałam się z Wami podzielić. To ćwiczenie z kartką w trochę w innym kontekście mogłam doświadczyć ostatnio na wspaniałych warsztatach. Jest to jedno z narzędzi i takich metafor w, w terapii A C T. Bardzo te warsztaty były dla mnie ciekawe i pomyślałam, że, że mogę też się Wami z nimi podzielić. Jeśli macie jakiekolwiek pytania czy refleksje, to dajcie znać. Jestem ciekawa, ciekawa tego, jak, jak Wy czuliście się, robiąc to ćwiczenie z kartką. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do zobaczenia.